<laughs> Co ci się tak spodobały <laughs> moje
Co za Viper.
Co?
dziwne teksty? Co ci się tak podobają moje dziwne teksty?
Są szybkie. Już krycha ja mówiłem.
Są szybkie jak łóżkong w łóżku. Ha, ha, ha.
Nie, a ty śpisz z łóżką.
Z stelikiem.
A ja chcę znowu zestylować Red Buffa, mimo że już go mam.
Nie. Też ty.
Kurwa, nie udało się.
Kurwa, już go nie ma.
<laughs> Ja mam. Ten tam wskakuje. Kurwa, już go nie ma. Yes.
Bo ukradli. Leave my jungle. Jungler need to help team.
Ale tu help ciężko osobno.
I tu? I tu?
No bo spacja się zacięła.
No to, że nareperuj spację.
Reperuj, ona już dziesięć razy chyba wyleciała.
<laughs>
Krycha, dostaniesz ode mnie plusikowa.
Ej! Kto tutaj na mnie rzucił?
Kurwa.
No ja się rikolałem. Idę po krwiopijce z nudów.
Będzie masz Infinity. Ukradli? Krycha, ja bym tak nie robił, wiesz.
To.
Dobra. Niedługo.
Chociaż zrób to jeszcze raz. Nie, nie teraz. Kurwa.
Wow. No, uśmiałbym się, jakby go nie zabił, ten wukong. Nie!
A, w imię Aszki szmato.
Nie! O, nawet nic nie tankujesz.
Kurwa.
Au. Jau.
No, on tam prądem mnie może połechtać najwyżej.
<laughs>
Dobra, jestem.
On się łechtaczy w ucho.
Co to był? Dawaj Wojtek, ja wierzę, że ty to wykarujesz.
Czy żaden nubek nie potrafi ubić tego kserata w parę sekund?
Dawaj, bij towera.
Dobra.
Jebać Veigara. Ej.
Ty! Nie uciekaj! No.
Kurwa masz Wojtek.
Co? Nie podoba ci się mój styl gry?
Nie. Bo ty zawsze karujesz. Co tam jeszcze?
Najpierw trochę muszę pofidować i postylować, ale potem jakoś się to balansuje. Co? O! Nocturne! T, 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 t. Flesznij się, flesznij!
Wiesz ten na którym cię dogoni, to bez problemu.
Po dupę zabawkę! Nie! Pedalska fala, kurwa.
Ale Wojtek, spokojnie.
Zapomniałem.
<laughs> Wojtek rage'uje, co ty nie wiesz kto to jest.
Danek, ej Danek.
Ta.
Cześć! Mogę cię zjeść?
Ty to lepiej, ty to się lepiej, lepiej się naprawdę ogarnij.
Shut the fuck up.
No i padnę, no i padnę, no jej, no dobra.
Ciota.
Taka gra z dupy.
Ciota.
Ty nie lepiej byś grał.
No nie no, no który mnie nie da.
No ja w to nie umiem grać. Ale ty się tak chwaliłeś, że umiesz, to czemu?
Ma takie same jak ja, mimo że ja go prześcigam o
No umiem, ale mi się nie chce.
On ma staty zero jedenaście, tak dla sprostowania.
<laughs> Ciota.
<laughs>
Mój kolega miał zero piętnaście Master G i jeszcze miał skórkę. Da, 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 dam. Jeśli nie grał, to mogę wam to udowodnić.
To było dobre.
Wow. Hmm, tak się zastanawiam, czy nie zrobić coś do live'a, bo padam od pedalskiej fali.
Fiora, wierzę w ciebie.
<laughs> Idę po bludufa, idę po bludufa.
W imię Demacji pomszczę cię. No ładnie krycha.
Głównie na Demacja daję sobie radę. Ja tam wolę Noxus, ty idioto.
Piosenka Wojtka jest nagrana, yeah.
Nie wiem czemu, nie wiem czemu jak Wojtek śpiewa, to moja mama się śmieje.
<laughs>
<laughs> To ty na głośnikach grasz.
Mhm.
A ja mam jedenaście klatek na sekundę, w teamfightie mam trzy.
Ja walę. To na pewno szybki jest.
Ale jak to się nagra, to będziesz trzydzieści.
Ja... Jezu! Mój klon prawie... E, mój klon jest dwa razy silniejszy od Xerata. Prawie go zabił.
To w takim razie ty jesteś cztery razy silniejszy.
czterysta...
Wojtek, zaśpiewaj nam piosenkę, może pobijesz Karola Grabarza. Kurde.
Nie! Nie chcę tego pedała znać.
Grabarz.
Nie! Kurde! Flesza nie mam! Ten gówniak.
Nie. Patrzcie, ty wszystkie linie padły oprócz mojej. Ja mam cały czas tego towera tutaj.